Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Od czasu do czasu spotykam się z zagadnieniem tak zwanych grzechów pokoleniowych. Niestety spotykam się w tym sposób absolutnie nie do przyjęcia. Otóż są pewni ludzie, którzy twierdzą, że potrzebujesz innych ludzi, którzy na ciebie nałożą ręce, wypowiedzą nad tobie modlitwę, by uwolnić cię od demonów, od grzechów pokoleniowych, które to są przyczyną jakby twoich dolegliwości. Na przykład, jeśli ktoś niewłaściwie się zachowuje, no to nie jest winny on, tylko jakiś demon w nim mieszkający, pomimo tego, że rzekomo ten człowiek jest narodzony na nowo i się źle zachowuje. Albo na przykład, że jesteś zniewolony jakąś używką, jakąś substancją, dlatego że ciąży nad tobą fatum grzechów pokoleniowych. Do ludzi, którzy w takie rzeczy wierzą, mam jeden apel. Mniej telewizji i filmów z Hollywood. Dlatego, że najprawdopodobniej te wszystkie filmy wam szkodzą. W sensie nie ma problemu z oglądaniem filmów, ale jeśli ktoś nie odróżnia fikcję z Hollywood od rzeczywistości biblijnej, no to powinien odłączyć się od fikcji z Hollywood, a przybliżyć do rzeczywistości biblijnej. Oczywiście trzeba tu jeszcze wspomnieć o tym, że niektórzy sobie niezły biznes zrobili z tego typu historii. Oferują płatne uwolnienia, płatne konferencje, płatne szkolenia dotyczące uwalniania od demonów i grzechów pokoleniowych. Absolutnie, absolutnie ludzie, którzy robią biznes na czyimś nieszczęściu, to są ludzie, którzy absolutnie nie są uczniami Jezusa Chrystusa. Są uczniami mamony. Natomiast prawdą jest, że każdy ma jakieś problemy. Czasami są to pokoleniowe problemy. Coś, co przekazali nam rodzice i dziadkowie.
Na przykład e, jakąś skłonność do przemocy albo wzorce przemocy, jakąś skłonność do gniewu albo wzorce wpadania w gniew, jakiś, jakąś mm, zdolność do niepokoju albo wzorce mm, dotyczące życia w niepokoju, nierozwiązywania problemów, pożądania, strachu, lęków, podejścia do życia i tak dalej. Często, gęsto wtedy mówimy, że to są pokoleniowe obciążenia, z którymi nie da się nic zrobić. Tylko to też jest nieprawda. Możemy z tym coś zrobić. Możemy naprawić mm, pewnego rodzaju przeszłość swojej rodziny, mm, przeszłość dotyczącą tego, gdzie się wychowaliśmy, jak się wychowaliśmy, jakich nabraliśmy wzorców, jak widzieliśmy rozwiązujących lub nierozwiązujących problemy rodziców i tak dalej, i tak dalej. Nie tyle są to grzechy pokoleniowe w myśl tą, którą przed chwilą tłumaczyłem, co raczej takie pokoleniowe problemy. Możemy to zmienić dzięki łasce Bożej. Możemy zadbać o swoją przyszłość i swoich dzieci. Biblia mówi do nas jasno i wyraźnie w drugim liście do Koryntian, w piątym rozdziale, w siedemnastym wersecie. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare rzeczy przeminęły, oto wszystko stało się nowe. W tym wersecie szczególną uwagę trzeba zwrócić na słowa w Chrystusie, dlatego że samodzielnie nie damy rady zmienić dysfunkcji w naszym życiu. Samodzielnie nie damy rady rozwiązać pewnych problemów, pewnych wzorców zachowań, które się nauczyliśmy. Nie damy rady tego zrobić, ale w Chrystusie, w Chrystusie otrzymujemy moc i wszystko, co potrzebne, by podążać w zupełnie nowym kierunku, by nasze życie wyglądało zupełnie inaczej. Pytanie, co to oznacza być w Chrystusie? To jest niezwykle proste. Ktoś, kto jest w Chrystusie, to jest ktoś nasycony Chrystusem. To jest ktoś, kogo przepełnia Jezus Chrystus. By przepełniał cię Jezus Chrystus, musisz nasycać się Bożym Słowem. Musisz każdego dnia chłonąć Boże Słowo. Możesz zapomnieć, całkowicie zapomnieć o zmianie swojego życia, jeśli twoje życie nie zmienia Słowo Boże. To jest podobnie jak e, Wymoczenie czegoś bardzo brudnego w wodzie z detergentem, co oczywiście pomaga usuwać brud z danej rzeczy. No i tak moczenie naszych głów w Słowie Bożym oczyszcza nas i koryguje nasze myślenie. Wspaniałości z nieba. Nie dajcie się mm, oszukać ludziom, którzy chcą zrobić biznes na waszym nieszczęściu. Przylgnijcie do Jezusa Chrystusa. Nasyćcie się Jezusem Chrystusem, a wszelkie problemy, w tym problemy pokoleniowe, zostaną rozwiązane. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.